Cześć, Jarek Łuczak, firma Abart Wrocław. Dziś przedstawiam Wam klasykę niemieckich limuzyn, czyli Audi A8 D3 z silnikiem mało spotykanym, bo 3.7 V8 o mocy 206 kW, czyli 280 koni mechanicznych. Spokojnie ten silnik sobie daje radę z tą dużą i ciężką limuzyną, aczkolwiek może nie tak ciężką, bo aluminiową. Znamy te silniki bardzo dobrze, ale ten dzisiaj szczególny jest dlatego, że jest w tak dobrym stanie i w tak dobrej kondycji. Fajnie się nim jeździ, ma głośny wydech, nawet całkiem dobrze brzmiący i ładne, oryginalne koła. Zamontowaliśmy do niego instalację gazową marki BRC typu SEQUENT Plug and Drive, której wtryskiwacze widzimy na pierwszym planie. Reszta podzespołów jest schowana albo na podszybiu, albo w nadkolach. Tego nie powiemy, niech konkurencja się domyśla. Auto paliło dotychczas około 15 do 18 litrów benzyny, także kosztowało klienta całkiem sporo kasy. Teraz będzie paliło powiedzmy 16 do 20 litrów gazu, co pozwoli klientowi zaoszczędzić 50% kosztów spalania, 50% kosztów paliwa. Rocznie może to być nawet kilka tysięcy złotych. Wnętrze auta, jak już mówiłem, w całkiem niezłym stanie, jak na auto, które ma 15 lat. Deska rozdzielcza klasyczna, ale tutaj jak zawsze w Audi wyjeżdżany panel centralny. Odpalamy, charakterystyczny dźwięk V8 i widzimy, że auto zastartowało na benzynie po górnej diodzie świecącej na czerwono. Dioda zmieni kolor po paru sekundach, ponieważ silnik jest nagrzany i natychmiast przełączy się na zasilanie o połowę tańsze i zobaczymy to po zaświeceniu się górnej diody w kolorze zielonym. Dolne cztery diody pokazują nam stopień napełnienia zbiornika gazu, który zaraz pokażę, a najpierw zaprezentuję może wydech. Tak jak mówiłem, całkiem nieźle brzmiący, a teraz przekażę i pokażę Wam jeszcze zbiornik, który znajduje się w miejscu koła zapasowego i ma pojemność 88 litrów. Znajduje się w miejscu koła zapasowego i ma 88 litrów brutto. Można do niego zatankować około 70 do 75 litrów gazu netto, co przy spalaniu na trasie w okolicach 15 litrów, które da się osiągnąć tym samochodem, da nam zasięg nawet 500 km. Po tych 500 km możemy zajechać na stację tankowania i zatankować sobie gazu za pośrednictwem tego oto wlewu gazu, który znajduje się pod klapką wlewu benzyny.
I jest to pełen wlew, nie potrzeba do niego żadnej przejściówki, chyba że będziemy tankować w Niemczech albo w innych krajach, takich jak Norwegia, Holandia czy Belgia, które mają inne systemy tankowania. A w tej chwili jeszcze jest najnowszy system wprowadzany do całej Europy, idzie od południowego zachodu, czyli od Portugalii i Hiszpanii. Tam jest najnowszy system z tak zwaną szybką złączką. Wszystkich tych, którzy chcieliby tankować gaz, zapraszam do nas na montaż instalacji gazowych w swoich samochodach. Wszystkich tych, którzy już mają instalacje gazowe, zapraszam do nas na serwisy, naprawy, przeglądy swoich samochodów. Wszystkich tych, którym spodobał się film, kciuk w górę i zapraszam na nasz kanał częściej. Oczywiście z subskrypcją, byście byli na bieżąco w alternatywnych źródłach zasilania samochodów, w szczególności jeżeli chodzi o samochodowe instalacje gazowe, w których specjalizujemy się od 25 lat. Tymczasem na gazie, hej!